Dzień dobry, witam was e, mister Ninja um, i wita do następnego odcinka Skyblock i mamy z nami znowu wiecie kogo chyba, więc e, okej, to nieważne.
I...
Um, no to...
No weź, mister Ne- mister Necro kropka p l.
<laughs> Okej.
Inaczej Kuba. Tak jak w poprzednim.
A, wow! Spadłem do dziury od razu. Okej, to dzisiaj mieliśmy tnąć drzewo, ale wi- widać, że drzewa nie ma, więc trzeba chyba jeszcze zacząć domek budować. Czy nie uważasz, Kuba?
No ja zaczynam moją wyspę już tak rozwijać bardziej. No tak to będzie.
Wyspa z kobla.
No.
To, to są moje po prostu najlepsze marzenia. Wiecie co, zrobię sobie zamek i będę strzelał Jakuba. Um, z łuku, jak to stanę od razu. I zastrzał.
Pamiętaj, że musimy się tym dzielić.
Co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pi- pięć.
Ja tam mogę mieć małe lagi, ale to co? Powinno się niedługo naprawić. Więc
Um, no i kobla zabrakło. Ja i Kuba tak naprawdę nie kopaliśmy cały czas kobla, tylko... Albo no nekro, <laughs> ja i Kuba nie kopaliśmy cały czas nekro. Tylko kopaliśmy, e, tylko graliśmy na innych serwerach, bo... Um, rozmawia...
ja tylko wykopałem, ja jedynie wykopałem jeden stack y, kobla i to koniec.
Ty trochę po... A ja trzydzieści. Wow. Kobel mnie. Dasz mi trochę kobla, Kuba?
Y, nie mogę.
Wie, wiedziałem po prostu. Ej, chyba wszyscy znają Kuba.
Z poprzedniego odcinka.
Wiedziałem. No mi chodzi, znają jak, jak jest po prostu, ale okej. Raz, dwa. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O. Mm, dawaj. Sześć, siedem, osiem, dziewięć. <clears throat> Jeszcze jeden kobel.
A Kuba, mam jedno pytanie. Skąd w ogóle, skąd w ogóle dostaniemy um, krówki i świnki?
Co? Y, trzeba kupić jajka.
A za ile?
Y, tego nie...
A jak się dostaje pieniążki? <gasps> LOL, ja mam dwadzieścia tysięcy!
Ja też.
A. Myślałem...
Ale to później będziemy robić, jak my to będziemy używać.
O! Spadłem. O, do lawy, nie do lawy. Dlaczego te sadzonki cały... Dlaczego ta sadzonka po prostu nie może wyrosnąć? Co nie, że te sadzonki nie rosną?
No, no to prawda. Ale naprawdę ja to słyszałem. I będę mógł zobaczyć na twoim filmie, więc będę miał dowód.
To zablokuję, że tylko dla mnie będzie. Chyba widzę, tego nie chcą. Hmm? Przestań!
Nie, <laughs> nawet sobie nie mogę walnąć.
Że, że... A włączysz P V P?
Nie mogę.
L- naprawdę. A ja myślałam, że będę mógł ciebie strzelać z łuku.
Naprawdę. Może by, y, może się da, ale ja nie wiem.
Czekaj, no to się spytaj w czacie.
Sam się spytaj.
A spróbuj wpisać is P V P.
Y, czekaj.
A na co mamy czekać? <clears throat> A na co mamy czekać? Zepsułem mojego... Zepsułeś mi kilofa. Ale na co...
Nie, ty go nadal trzymasz w ręce.
Co?
Ty go nadal trzymasz w ręce u mnie.
O wiem. Um, bo na ciebie zużyłem. Ale na co mamy czekać?
Y, czekaj.
<gasps> Nie mój kobel!
Ja próbuję coś znaleźć, ale... Chyba nie.
No to wpisz w czacie i się spytaj.
Ale ja próbowałem na ten, na Island sprawdzić to wszystko, ale tam nic nie ma o tym.
No to spytaj się w czacie. Jest! Drzewko urosło!
A ty mi popsułeś, więc mi nie urośnie.
Grzeczne drzewko, grzeczne. Urosło mi drzewko. Czy to nie jest super? <clears throat>
Ty masz już drzewo, ja jeszcze nie.
A, um, wszyscy to lubią Minecrafta, łapka w górę. <laughs> Co nie, Kuba?
Tak.
No tego drzewa się nie da ściąć, nie? Ja... Zobacz, no. Zetniesz ten kawałek za mnie? No. Ale ja mu...
No, po co się?
Ja muszę mieć lagi. Daj mi to drzewo. Daj mi to drzewo!
Ja nie mam. Ty! Ty masz.
Nie mam. Sprawdź w twoim inwentory.
Masz. Nie mam nic w inwentory. Naprawdę.
To sadzonki zbieram. Jedna sadzonka. Nie ma to jak sadzonka. To nie Jakub? Kuba, co nie? Kuba!
Ja buduję. Mus... Ja nie będę rozmawiał dlatego, że muszę się skupić przy budowie.
Musisz rozmawiać.
Ale za bardzo nie będę.
Ale musisz.
Ja tak mam po prostu.
To ja cię zagadam.
Dobra.
Dobrze. Um, kto chce, żeby Jakub rozmawiał? Um, um, zasubskrybować mnie, proszę. Dziękuję za... <laughs> Dziękuję, dziękuję. No dawaj, no, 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 no dawaj, dawaj. <laughs>
Zobaczymy w następnym odcinku.
Co?
Zobaczymy w następnym odcinku, ile będziesz miał subów.
No, na pewno zero. Na pewno zero.
Pewno będę miał sto tysięcy subów, co nie, Kuba?
Nie, mu nie dawać suby, mi dawać.
Co?
Nie dawać mu subów, mi dawać, jeśli chcecie, żebym ja to rozmawiał.
Ty to najpierw sobie kupuję... Um, co to miało być? Um, um, k, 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 kartę graficzną.
Jak ja, jak ja nawet nie mogę jej wymienić w moim komputerze, więc...
To nowy komputer tak.
Dlatego... No, yy, będę miał nowy komputer.
LOL, miałem zostawić. Um, witamy z powrotem w odcinku. Um, przepraszamy, że nie widzieliście, jak, bu jak budujemy tego, jak ja budowałem to. Albo jak Kuba... O, drzewo ci skończyło ro- się rosnąć. Um, albo jak Kuba budował swoje miejsce. Um, bo coś tam padło na te... Padło, coś się stało i dopiero teraz się kapnęliśmy, że nie nagrywamy, więc teraz zaczęliśmy nagrywać, proszę państwa, um, żeby się tylko pożegnać.
A ja po, a ja po, a ja powiem, y, co się stało. Już, już nie było y, miejsca.
Nie, nie.
<laughs>
Um, nie było miejsca na maszynie. Okej, więc my się teraz żegnamy!
O ja, i pomocy, ale uważaj za tobą. Ich jest to za dużo.
Okej, to, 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 to zaczynamy. Oh my god! Okej, okej, okej.
No, ile ich tu jest pomocy? Pomocy, szkielet jeszcze we mnie strzela. Ale mam, lol. Uwaga. Dobra, i został jedynie ten. Został jedynie szkielet.
Szkielet. O, dlaczego ty tutaj takie oparcie zrobiłeś?
Ty też taki masz. I u ciebie też jest szkielet, może już to kończy. Eee. Czekaj, ja go tak, tak szybko. Już powinno być po nim. O, jest. Udało mi się.
Okej.
Dobra.
Um,
Tak, to my już kończymy z, y, ze strzałami w głowie.
um, I w, w szyi. Okej, to ja mówię papa.
Au!
LOL.
Jeszcze, jeszcze szkielet uważaj.
LOL, okej, to, to ja żeg...
Szybciej kończ, bo mnie strzała zataje.
To ja <laughs> żegnam. Proszę o lajki, łapki w górę um, i e, subskrypcję.
Dobra, żegnamy.
I jeszcze mogę powiedzieć o tak, papa. Do zobaczenia!
Do zobaczenia. Jeśli wam się spodobało, dajcie lajka.
No.